Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie na czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego dla nas wszystkich. Zobaczmy, co Wszechświat i Tarot chce nam przekazać w ten dzień. As kielichów, sześć buław. Okej, ta karta. Ta karta. I głupiec. I tutaj na spodzie mamy pięć pentakli. Hmm. Mamy tutaj w środku tego czytania sześć buław. Mamy tutaj, to jest chyba Sophia Loren, czyli gwiazda film, f-, f-, filmu. Symbol kobiecości, urody, no i talentu. Osoba bardzo charyzmatyczna, osoba, która osiągnęła sukces w swoim życiu, w swojej e, branży. E, wszyscy ją podziwiają, wszyscy ją e, zachwycają się nią. I taka jest karta sześciu buław, karta sukcesu, osiągniętego sukcesu e, i wyniesienia na e, piedestał. Ale ja zawsze patrzę na tę kartę w ten sposób, że mm, na ten sukces sobie ciężko e, zapracowaliśmy. To nie jest tak, że to się stało, w, e, że, na, że, że pracowaliśmy na coś e, i to się stało samo z siebie. My włożyliśmy w, w tej energii bardzo dużo wysiłku w to, żeby znaleźć się na takiej pozycji. A Owszem, odro-, szczęście, odrobina szczęścia nam w tym pomogła, ale wiadomo, że żeby osiągnąć coś w życiu, trzeba włożyć w to dużo energii i zaangażowania. No i przede wszystkim e, kochać to, co się robi. Um, bo tutaj e, czytanie zaczyna as kielichów, czyli jak powiedziałam, kochać to, co, co się robi i wtedy te sukcesy do nas przychodzą. E, prędzej czy później, e, moim zdaniem. As kielichów pojawia się jak taki dar od losu właśnie. To jest energia, w której doznajemy emocjonalnego uniesienia. Wydaje nam się, że coś niezwykłego dzieje się w naszym życiu, a jeśli chodzi o uczucia. Może w tym dniu uda Wam się zrobić coś takiego, co pozwoli Wam uwierzyć we własne siły, uwierzyć w to, co robicie, kim jesteście, a i stwierdzicie, że, że warto było e, zainwestować czas i e, włożyć całe swoje serce w jakąś pracę. E, Możecie się też poczuć w tym dniu jak e, ktoś bardzo ważny, ktoś wyjątkowy, e, ktoś, kto e, swoim, swoją pracą i zaangażowaniem wnosi taki pozytywny wkład w, do społeczeństwa. Możecie być też w jakiś sposób zauważeni dzisiaj przez kogoś i docenieni. Tutaj może się pojawić wokół Was jakaś nowa osoba, kompletnie nowa osoba, którzy, która dos-, dostrzeże Wasze możliwości i Wasze sukcesy. Ona będzie Wam w jakiś sposób, e, pojawi się z, wokół Was e, jakby znienacka i może na przykład Wam zakomunikować, że to, co Wy robicie, jest, jest e, piękne, że to, co Wy robicie wkoło, przynosi jakby takie, e, wnosi wiele takiej pozytywnej energii w życie tej osoby.
Tutaj mamy tego, tę osobę, to jest chyba dziewczyna, która stoi na skraju tej skarpy, trzyma te, to są chyba talerze. <laughs> Jeżeli będzie nieostrożna, to, te, to potknie się i te talerze jej wypadną z, z, z rąk i się potłuką. I, i ten pies, który ją powstrzymuje przed tym, żeby, żeby jednak się odwróciła i popatrzyła w drugą stronę. Hmm. Dzisiaj możecie też mieć takie, taką, taką sytu-, taka sytuacja się może na przykład wy-, wydarzyć, gdzie wy możecie się nawet w kogoś zapatrzeć, kogoś, kimś się zafascynować, zafascynować się tym, co ta osoba robi, jak ona to robi. Coś może odwrócić waszą uwagę i możecie się zainspirować tą osobą i zacząć zupełnie nową, nową ścieżkę w swoim życiu. Coś, czego do tej pory nie robiliście, coś, z czym do tej pory nie, nie mieliście w ogóle do czynienia. To może Was naprawdę zainspirować do czegoś nowego, do jakiegoś nawet nowego etapu w Waszym życiu. Dlatego, że na, może na, tutaj jeszcze jest ten as buław. Na, w przeszłości mogliście czuć jakiś brak, może nie wiedzieliście, dokąd pójść, co ze sobą zrobić, tak nie mieliście jakiegoś takiego wzorca, jak coś zacząć, jak mieliście na przykład pomysłu na siebie. To dzisiaj takie pomysły mogą do Was przyjść. Może naprawdę coś przypadkiem się takiego wydarzyć, gdzie Wy spotkacie osobę, która osiągnęła ten sukces, jest już gdzieś na jakimś stanowisku, jest już, ma jakąś taką bardzo ważną pozycję i Wy będziecie patrzeć na tę osobę jak na bardzo, z takim zachwytem. Ale musicie uważać. Mi się wydaje, że to jest też takie małe ostrzeżenie dla Was, żebyście nie zapomnieli o tym, że tak naprawdę wiąże się z tym jakieś ryzyko. Pamiętajcie o tym, żeby nie zapominać o sobie i o tym, kim wy jesteście. I tak do końca nie popaść w takie, w taką euforię, bo to wiadomo, że nikt nie jest doskonały. Żeby zachować zdrowy rozsądek w tej całej sytuacji.
Tutaj możecie też na przykład zaryzykować coś. E, możecie zaryzykować e, i na przykład chcieć się skontaktować z tą osobą, chcieć nawiązać właśnie jakąś e, relację, e, ale pamiętajcie o tym, żeby nie stracić głowy i zachować zdrowy rozsądek w całej tej sytuacji. Dziękuję.